A, tu w tym lasku trzeba będzie garaż postawić na moje klasyki. Jedno drzewo już ściąłem. Trzeba wyharatać parę innych drzewek, więc jestem gotowy. Piłę mam.
MRC. Będzie tak jak. A za złotówkę mamy przynajmniej kilo. Chris 07. Jeszcze na części odcinków jak wybrali firmę Krzak, to szybko ona upadała i kolejny przetarg był konieczny.
Piękne te chałupki są, że ja jeszcze nigdy ich nie sfilmowałem. To chyba ty ją przywiozłeś. A wiem, że oko nie będzie zachwycony moją decyzją, bo kupiłem rower nie za 5000 euro, tylko za 170 dolarów. Plus podatek, plus kask, plus 3-letnia gwarancja, plus lampka. Także w sumie 220 zapłaciłem w sumie, 240. Gdzie tu ten kask? Kask elegancki. Będę wyglądał profesjonalnie, będę wyglądał. Butelka. A, lampka będzie mi mrugać. A zaraz zobaczymy, czy umie jeździć. Ano, musiałem się napompować. Rower nie jest z kewlaru, ani z włókien węglowych, ani z lekkich stopów. Zdaje się, pieron wie. Znanej firmy GMC.
Czyli taki Cadillac wśród rowerów. Nie będę jeździł 5000 km rocznie, to mi wystarczy taki. No kółka się kręcą. Teraz tylko trzeba go gdzieś tu schować. Jak tu się otwiera tą dziurę. Co tutaj się stało? Tu parada jakaś. To jak ja mam do domu jechać? Parada 4 lipca. Nic się tu nie da zrobić. Poza tym, że mogę jechać z powrotem. Ale jak ładnie brzmi ten silnik z otwartym bagażnikiem. A tutaj już muszę dograć dźwięk sam, bo w tle miałem jakąś muzykę. Tu obwodnica Atlanty. Jak dojeżdżaliśmy do Atlanty chyba we wtorek, to właśnie taki pożar było widać na poboczu. Hajcyło się, także już z tego auta to już nic nie będzie. Więc ujęcie z kilku kamer, no po prostu się spalił całkowicie. Dobrze, że to było środek nocy, bo nie było korka na drodze, więc przejechaliśmy w sumie bez problemu. A kawałek dalej na zwężeniu drogi, tam roboty są, widzicie, po prawej stronie, zepsuł się samochód i stoi na środku autostrady. Tam są 4 pasy, a on stoi na drugim od lewej pasie. I za nim jest taki samochód pomocy drogowej, który mruga lampkami z daleka, żeby ostrzec. A to kumulacja, jaką mieliśmy w Ameryce w tym tygodniu. 449 milionów Mega Million i 257 w Powerball. A teraz mamy Maka ciągnącego cysternę. No Maków nie jest za wiele na drogach, więc zawsze je filmuję, jak się da. To Freightliner XL Classic bazujący na FDL-u starym, też już chyba nieprodukowany od paru ładnych lat. Tu kolejny Mack, tym razem z dzienną kabiną i z ciekawą wywrotką, taką side dump. Wywrotka, która wywraca na bok, nie do tyłu. Tutaj stary International, chyba 4300 miało znaczenie. Tutaj Peterbilt 377 z dzienną kabiną, z małą lawetą, stosunkowo małą, na której ciągnie nowojorskie policyjne radiowozy. A to Ram ProMaster, który wam jest znany jako Fiat w dwóch różnych wersjach. Nie jest tak popularny jak Ford Transit, ale dość sporo ich już jeździ. No i Peterbilt Ford Heavy Duty 3500, jakiś motocykl, no i tyle. Wracamy do nagranego dźwięku.
Special prosecutor that nailed Scooter Libby for lying to him in the Valerie Plame leak case.
Nie uciekł nam Nissan. Nie uciekł nam Nissanek. Go mamy go. Arbuzek piękny. Poszedł jak burza. Na składaczku zacznę jeździć czasami też. Ale na składaku to człowiek głupio wygląda. Wracamy do dogrywania dźwięku Peterbilt 377 z wywrotką. Volvo 670 z kontenerem krótkim 20-stopowym. Tutaj Freightliner Cascadia z kontenerem, kolejny Freightliner Cascadia, najpopularniejsza ciężarówka w Ameryce z typową naczepą.
Ford Transit, znany Wam w Europie, u nas od niedawna, ale bardzo popularne są. Tutaj International, taki troszkę niższej klasy, mniejsza ciężarówka. Też w sumie Freightliner i International zdominowali zupełnie tą klasę. A to Peterbilt 386 z cysterną. To jest ciężarówka, która jest praktycznie Peterbiltem 379 czy 389 klasykiem, który ma zmienioną tylko maskę, bardziej opływową maskę i cofniętą przednią oś. Kolejny Mack z kontenerem, cysterną, a to Ford Heavy Duty 3500 z przyczepą kempingową. Teraz zobaczymy, jak nas wyprzedza autobus firmy MCI, należący do Greyhounda. Albo to jest Prevost, może to jest Prevost, teraz Prevosty Greyhound używa. Kolejny Freightliner Cascadia. Z flatbedem pracowałem w CRST, w tej firmie pracowałem przez jakiś czas. Oczywiście RAM kolejny, no a to Western Star 5700. Kiedyś się ktoś mnie pytał o tą ciężarówkę. Najnowsza ciężarówka Western Stara. Western Star należy teraz do Mercedesa, czyli jest krewniakiem Freightlinera. Aczkolwiek ta ciężarówka no to tylko jest po faceliftingu stary Western Star. Trudno go nazwać do końca nową ciężarówką. I to motor koło mnie jedzie, także parę ujęć, raz ja go wyprzedzałem, raz on, no bo jedziemy po podmiejskich ulicach Charlotte. W południowej Karolinie ciągle jesteśmy. W południowej Karolinie, jak widać, nie ma obowiązku jazdy w kaskach, aczkolwiek zdrowy rozsądek by to nakazywał. Niemniej jednak wielu motocyklistów jeździ bez kasku. Na pewno jest wygodniej, a jak się jedzie na takim cruiserze na Harley'u, no to nie szaleje się zazwyczaj. Peterbilt 379, tu cofałem po ładunek do doku i dzięki temu mamy ładne ujęcie. Mruga nam z daszka nad przednią szybą. Patrzcie, jak mało on widzi przez ten daszek. Zasłania mu pół szyby, aczkolwiek niektóre ciężarówki mają jeszcze większe te daszki. Tutaj jest dźwig, który ciągnie swoje własne ramię na przyczepce, a za nim ta druga ciężarówka biała po lewej stronie to jest Mack Cruise Liner. Mack Cruise Liner. Bardzo fajny Mack, taki jak model R. Różni się tylko maską. Model R to był gumowego kaczora z konwoju samochód, a ten jest takim jeszcze większym klasykiem. No a za nim kolejna ciężarówka też z tej firmy to był Kenworth T800.
No i śmieciara taka, która zwykłe kosze na śmieci ma z boku taki podbierak. Kierowca to operuje z kabiny, trochę to bez sensu, bo musi wleźć do kabiny, sięgnąć do wajchy, pociągnąć za wajchę, a zapomniał sobie otworzyć jeszcze. No i się mu wysypuje od góry do dziury. Od góry do dziury się mu wysypuje, no ale się chłopisko nachodzi trochę. No w każdym razie podobno jest to dobra robota, więc nachodzi się, ale ma płacone za to. Jedzie do następnego miejsca, a my się zbliżamy już do końca naszej podróży. Tutaj jakiś dwóch policjantów na poboczu stało. I co my tu jeszcze mamy? Ach, ta sarenka, która chciała popełnić samobójstwo koniecznie. No. Pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam do wspólnych podróży na stronie katolik.us. Żeby ze mną rozmawiać, trzeba się zarejestrować na forum. A sarenka na szczęście rozmyśliła się w ostatniej chwili i uciekła do lasu.